I siemanko, z tej strony ja, Sol i Danielek. Witam w naszej nowej serii.
Cześć. Yy, Minecraft na gorąco.
Właśnie jesteśmy oblegani przez zombiaki i creepery.
Yy.
Co teraz robimy?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Odejdź, odejdź.
Ja się boję.
Też się boję, ale dawaj na spontana. Można wysadzić dom. Czekaj.
Nie, nie, bo mamy tu wielką skrzynię. Nie.
Sol, czekaj.
My trochę tu jeszcze pobudowaliśmy dzisiaj. Kurde. Czekaj, nie, ja zrobię taktik, tak...
Czekaj chwilę. Może jakiś papu?
Misją taktik. Czekaj, co? Ja tam się boję podejść.
Dobra, nie, nie podchodź lepiej.
Co, co robimy? Ja, ja robię tylne wejście, wiesz? A, jeszcze musiałem, może zapomniałem powiedzieć, że jesteśmy w naszym nowym domu.
This is Sparta!
Co ty robisz? Co ty robisz?
What?
<laughs>
<laughs> What?
O Jezus Maria.
Pozbyłem się ich.
O Jezu, telefon mi dzwoni. Dobra, nieważne. <laughs> Nie.
<laughs> O to chodziło. Nie chciałem tak, żeby This is Sparta i do krzaków.
Tak.
Yy, nietypowo.
E, nieważne. To jest tylko taki chwilowy domek, nie?
Sol, jedziesz. Odbudowy. No, takie chwilowe.
Dobra, to idziemy gdzie?
Jedziesz, Sol.
Bo dzisiaj jest, temat dzisiejszego odcinka to jest kopalnia, nie?
Kopalnia.
Bo my idziemy teraz do kopalni. Już tam trochę w jednym kanionie byliśmy, ale chodź jeszcze do niego. Chodź.
Dobra, musimy się przygotować.
Jeszcze jestem przygotowany na, ma na maksa.
A ja muszę jeszcze trochę itemów oddać.
Ej, nie, sorry. Zapomniałem jeszcze czego wziąć.
E, a jakieś papu? Am bam famu ciam?
Ej, papu, papuję mam. Tylko wysadziło nam te, więc nic nie zrobimy.
Dobra, to
Eee, co by tu wziąć?
co bierzemy jakieś najpotrzebniejsze itemki i co?
No ja biorę stack kobla jeszcze.
Przenosimy się.
Ja już idę. <laughs> Czekajcie.
Wrócimy potem?
O ja Jezu, muszę jeszcze Lola wyłączyć. Co ja robię?
Nobek.
Mi laguje teraz ciągle. Dobra, wszystko wyłączone. Idziemy, nie? Chodź.
Okej. Poczekaj.
Zanim znowu noc zapadnie i znowu będziesz musiał robić wombo combo.
Lol.
Co tam zabierasz z tej skrzyni?
Gdzie jest drewno? Do jasnej anielki.
Dobra, to dam. Ja mam drewno, jak coś będziesz potrzebował, to chodź.
Aha, to daj mi dwa. Daj mi dwa drewna.
Po co ci?
Cieciu. No daj mi po prostu.
Nie. Chodź ze mną. <laughs>
Cieć. Aha, przyjrzałam. Hmm. Dorobimy sobie.
Ups.
O!
Wypadkiem się stało.
Ale my to nagrywamy ile? Dwie godziny, dwie godziny po tamtym odcinku, co nagraliśmy, co go wrzuciłem.
Mogę przecież upie...
Co nie?
No. Komentujcie.
<laughs> To jest ten, oto ten kań.
What the fuck?
O shit, by wpadł.
Masz, daj am, am famuciam.
Nie masz jeszcze po pół.
Shit, shit.
Dobra, wombo combo. Znowu telefon. Sorry. Dobra, żyję. <laughs>
Daj am, am famuciam. Lamo.
Amucia muciam. Amucia muciam, trzeba było sobie wziąć z domku amucia muciam, wiesz? No ale masz, masz, masz.
Wal się. <laughs>
Żygę mięsem. What the fuck? Mi się wydaje, że tu chyba nic nie będzie. Chodź jeszcze tam z drugiej strony zobaczymy.
Z drugiej strony. To idź ty tam, ja idę tam zobaczyć, tam.
O. Nie, tam już nic nie było, tam już nic nie było. Tu musimy szyć szkielet. Kamper pospolity.
Ja. Ja.
Rzadki okaz. Ej, szkielet to kamper pospolity, rzadki okaz.
Ej.
Lol. <laughs> Pod ochroną. I skąd to kurczak?
Dobra, tutaj może sobie...
Dobra, nie.
Zagubił się chłopak.
Mm. Pewnie uciekł. Dobra. Tu już się widzę, że nic nie ma, wiesz?
Shit.
To my, ja bym już wychodził stąd. Powolutku.
No, ja też.
Się podsadzę. Jakby co?
Tam, było, tam był węgiel, ale walić go.
A tam węgiela mamy.
Tak, jeden stak.
Mało. <laughs>
Nie wiem, przesadziłem. Węgiela mamy dużo.
A tam jak nagrywaliśmy drugi odcinek. Gdzie my jesteśmy, bo już się pogubiłem. To tam powinien być taki... Taka jaskinia. A kolejne dwa mięsa do kolekcji, chodź. Gdzie ty idziesz?
Elo.
Siema. To był ten cave, co w pierwszym odcinku to zobaczyłem. I tu właśnie w dzisiejszym odcinku mieliśmy za zamiar pójść. Tylko że jak będzie się tak guzdrał, to my nawet tam nie zdążymy wejść, już będziemy musieli kończyć odcinek.
Dobra, musiałem coś zjeść. Na zimno.
Jest, jest już, jest już, jest już, jest, jest.
What, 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 krowy!
Co?
Krowy. Bierzemy krowy.
To ty bierz krowy, a ja biorę wę... w,
<laughs> Bierz.
w żelazo.
Nie umiem trafić.
Ojej. Try... Coal trapper. Nie umiem tego przeczytać.
Raz krowie śmierć.
Aha, bo mam po, po polsku, spokojnie.
Ja się w ogóle zdziwiłem, bo w pierwszym odcinku się bałem, że będzie mi się filmik przesyłał tak... Ile? Kilka godzin?
Z godzinę?
A to pięć minut się przesłało. Takie, takie mindfucka miałem.
Nie przesadzaj, trzy.
Nie no, dobra. Co ty, pięć minut, siedem. Myśmy musieli się... Ten. No. siedem minut max.
A ty to renderowałeś?
To będzie o wiele więcej odcinków w tygodniu. Z trzy, cztery.
No. No mówiliśmy na początku, że będą trzy, cztery.
Jeszcze może jutro nagramy trzy. Dobra, to już nic nie ma, to jest pusto.
Gdzie już jest dwudziesta, za dwadzieścia jedenasta.
A tam.
Dobra, kaj ty jesteś?
Tutaj.
O, cześć.
Siemanko. Jeszcze jakiś cave.
To co, to co, wkopujemy się w ziemię, czy...
Nie. Tam był gdzieś cave taki fajny.
Kurczak.
Chyba gdzieś tu. Tam rozpoczynaliśmy odcinek. Tu jest cave. To jest ten cave.
Kawę.
Kolejny krówczak. Ała. Się zasadzenie skończy, lolu.
Ja ci nie dam, będę ham.
Dobra, myślałem, że spadłem do jakiegoś kanionu. <laughs> Dobra, idź tam dalej, zabij tego szkieleta tam.
Cześć, kurczaku.
Dobra, ja idę na... Ja idę stankować.
Już nie mam mięsopotów.
Mięso potów.
Dobra, idę już dalej.
Tam chyba już nic nie ma.
Nie.
Dobra, kop ten węgiel, kop ten węgiel.
Ja wiem, że tam coś jest. Tam coś jest. Shit. Nie ma.
Takie musi coś tam być. To jest niemożliwe. Dobra, ósmy level, dobra, chodź tutaj, idziemy gdzie indziej.
Już jedzie Joker.
Ludzie, te cave'y są strasznie małe.
To co, a kiedy będziemy kończyć serię? Co, po zabiciu Ender, Ender Dragona?
No, tak myślę. Wiesz, jeżeli będziemy tak po cztery filmiki dziennie, wiesz,
Da radę.
trzy czy dwa odcinki dziennie będziemy wbijać spokojnie. Nawet więcej. O, jest nasz resp. <gasps> Właśnie. Musimy tam iść na pustynię.
Po co?
Idziemy na pustynię, bo tam jest wioska. Jeszcze tam obok wioski widziałem ten. I chyba most spawn tam w jakiejś dziurze w ziemi była. Chodź. O, kolejny cave.
Sorry, ale...
Kolejny cave. Ja już go zaznaczę sobie. Aha, to nie jest cave.
Dobra, już. Okej, kawę.
Wiesz co, ty tepnij się do mnie, bo tak nie widzę cię. Ale już się moby, moby respą. Respią.
Wyciągnij lepiej miecz.
Shit, właśnie moby się respią.
O nie, małe gówniaczki.
Nie, gówniak idzie.
<laughs> Nienawidzę was.
Jak ktoś ma lagi, to i ciężko je trafić, to jest to masakra.
Małe frajer. O shit. Dobra, Sikorski, stój, stój, Sikor.
Jest, to jest monster spawner. Miałem rację. What the fuck?
To chodzi.
Dobra, kamikadze. Czy ja muszę szybko zniszczyć ten spawner zombiaków, to jest, Daniel.
Pokaż mi to. Gdzie ty masz? Zostaw go, będzie nam ten.
Nie, bo by się zespił, by nam za, za, z głowy na głowę spadną.
Hmm, dobra. A gdzie jest skrzynka? Shit. What?
Co?
Shit.
O, w skrzynce są dwie płyty z muzykami.
Kościół. Ła.
Ona robi znowu kamikadze.
Nie, bo szkielet tutaj. Dwie skrzynki z tymi? Dwie płyty?
Ty jak, weź się posuń. Tutaj kopacz kopie.
Nie, bo się nas zasypie.
Kurde.
Ja jestem kopaczem kopku.
Kopek. Kopek. No głupi piasek.
<laughs>
Aha.
Lalalalalalala. Shit. Nie mam tutaj snajpera.
Nie, to jest kamper pospolity. Zagrożony okaz, weź go nie zabijaj.
O shit. A.
Nie może, że tak mało skrzynek jest.
Ja kiedyś miałem, ja kiedyś nic nie miałem w skrzy...
Mało tych skrzynek było.
Haha.
Dobra, ale szybko, nie?
Ej, a to musi być szkielet.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Szkielet zabija creepera? What? Trzy zombiaka może być. O nie, małe. Małe frajerki.
Y, dzisiaj może nie będziemy chodzić po cave'ach, po prostu będziemy expić, co?
Sikor. Sol, help!
Dobra, nie, ja zaraz dednę.
Sol.
Ile masz H P?
Dwa serduszka.
Kurde, mi się tak fajnie walnął. <laughs> Uważaj.
What to?
Lepiej nie zwalniać, się będę osłaniał.
Shit. Jeszcze lepiej.
I tu jest taka nagle taki, taka, taka dziura nagle przed nami, tak wpadamy dwójkę. Nie, tam przed dom... Musisz wejść w te krzaczory, Daniel. Szybko.
Gdzie? What?
Przed domkiem, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Chodź.
<laughs> Byłem obok ciebie.
Szybko, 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 Daniel. Wiesz, gdzie są te krzaki, te kwiatki takie czerwone.
Tak.
Go, go, go.
Jestem! Lol. Mam szczęście.
Jesteśmy bezpieczni. <laughs>
Serio? <laughs> Dobra, ja jestem nieśmiertelny.
Dobra.
Uważaj, Daniel.
Wait, what? Gdzie mnie zrespiło?
What the... What the fuck? Co tu się dzieje? Daniel, wokół tego są twoje itemy. Ja stąd nie wyjdę.
No, a teraz nie mamy domku.
Lol. Ja tu ja mam, ja mam farta, bo ja jestem w tych krzak... Lol, może mnie atakować. Shit, czemu mnie mógł atakować?
Pa.
Nie, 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 nie. Nie, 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 fair.
Przydałby się domek.
Ja się nie zgadzam, ja się nie zgadzam, ja się nie zgadzam, ja się nie zgadzam.
To co, kończymy zaraz. Odcinek dodany.
Nie! On jest krótszy niż tamten. Nasz pierwszy, który miał być krudy. Krót. Fat creeper. Do... Shit!
Shit.
Shit! Mały zombik!
Ile masz serc?
Kamikadze! What? Wombo combo! Ale tu mam itemów. Szybko, Daniel, chodź, chodź. To są też twoje. On mi wziął mój miecz.
Nie, ja mam wszystko.
On mi wziął mój miecz. Daniel, on mi wziął miecz. Shit, on mi wziął miecz.
No i co? Aha. Może tak.
Weź go zabij z tym, z tym mieczem, please. Fokus. <laughs>
Fokusujmy go.
Zabij go. Zabij go.
Fokusować A D carry.
Zabij go. Jest mój miecz. Od...
Jest miecz, miecz, miecz.
A pilnuj?
Do krzaków.
Czaj, nie, ja muszę podbierać swoje itemy. Ale tutaj... O.
Do krzaków.
Nie, nie do krzak... Do krzaków, dawaj. Szybko do krzaków.
Do krzaków.
What shit? Ty mnie bijesz! Jedno serduszko. Ja nie żyję, ja, ja już dedę, ja już ginę. <laughs> Trochę dziwny odcinek.
It. To co, to co robimy?
Idziemy do cave'ów.
Bo zmieniamy... Bo dobra. W tym odcinku do cave'ów. A następnego musimy trochę pomyśleć.
Albo idziemy do cave'ów, albo ekspimy.
Nie, do cave'ów. Po co nam exp? Cieciu.
No.
Dopiero później.
Jeszcze, jeszcze modyfikacje będą, nie? Prawdopodobnie, chyba, nie wiem. Idziesz ze mną, nie? No, idziesz.
Nie. Bez modów.
Jest, tam jest. Ej, Daniel.
Zapomniałem mojego kochanego wi- wiaderka wziąć. Co chciałeś?
Tam jest cave. Bardzo fajny cave. Musimy szybko tam wbić, bo dopóki jeszcze się... Daniel, pilnuj mnie. Sekunda, sekunda, please. Pilnuj. Pilnuj.
Ja rozwalam złotego zombiaka. Enchantowanego złotego zombiaka. Jest! Sikorski!
Co ci wypadło?
Złoty hełm i złote spodki.
Dasz mi hełm?
Enchantowane.
Coś? Co mi dasz?
Mogę ci dać ten hełm.
To daj mi hełm.
Proszę. Tam leży.
Ale nie enchantowany, co mi kłam... What the... Ale bugi! Nie, dobra, nieważne. Idziemy tam do cave'u, szybko. Jest bardzo fajny cave, duży.
Ja, ja mam enchantowane portki.
Ja mam hełmik. Ale duży cave! No tak w sam raz na ten odcinek.
O shit.
Ale to jest O P!
Czekaj na mnie, ja się boję. Nie zbieraj wody.
Imper pospolity, kurde. Shit, kolejny za mną backdoor robi. Fuck! Jest żelazo, dobra, zbieramy żelazo.
Wiesz co? Gdzie mam jedzenie?
Pff, też nie mam prawie.
Tylko kwa... te. Ja nazywam kwaśne jedzenie.
Bez jedzenia będzie bardziej hardkorowo. <laughs> Chodź tutaj.
No.
Czy ja tu pójdę, wiesz? Solo. A nie, tu już jest wejście, ale jest. Jest dzień się robi. Wiesz?
Ale w cave'ach zawsze jest noc.
Shit, creeper! Nieważne.
A.
Tego się nie stało. Co się nie stało, znaczy?
Podniosę.
Tu jest jeszcze kolejny cave.
To co, dwadzieścia minut odcinka?
Wow.
O. Gdzie ty jesteś?
Laptop mi zaczął tykać. <laughs> Tak jakoś dziwnie. Ale nieważne.
Tyk.
Chcesz się, możesz tepnąć.
A zegar tyk. Tyka. Kurde, nie zebrałem praktycznie węgla. Wszystkiego, ale...
Jezu, zombik. Kolejny.
Zaraz podniosę. A ty byłeś tam już u góry? Ej, duży cave.
Strasznie duży. Dobra, już to jest koniec. Kurde.
Ja zbieram węgiel.
Małe trochę cave'y.
Dobra, chyba następny odcinek mamy już zaplanowany.
Jak?
No, nowy domek.
Dobra, robią nam backdoora, ale się tepnę.
Trzy, trzy. O.
Shit, mam tylko jeden kilof. I zero drewna. A ty?
A ja mam dwa kilofy. Idę do ostatniego cave'a i będziemy już kończyć odcinek. Trochę failowy, ale fajny. Nieważne czy failowy, ale fajny jest, tak czy tak. Odcinek musi być.
Dobra, chodź do mnie i mi daj jakiś kilof.
Trzeba ja żelazo kopię.
Ile masz kilofu?
No, mam dwa kilofa, co?
Masz dwa? Nie, nic.
Ja bym tak za minutę zaczął wracać, wiesz?
Shit, mam. Daj mi, daj mi, daj mi ten kilof.
Kilof? Gdzie ty jesteś?
Tepnij do mnie, please, bo tu jest dużo węgla.
Dobra, widzę cię.
Węgiel, węgiel. Węgiel. Ty już tutaj kopa... Ty tutaj byłeś.
Gdzie dobra?
Węgiel. Dobra, tepaj do mnie.
Yy, T P.
A nie, tak. I daj mi ten jeden kilof.
A, słabszy. <laughs>
Spoko. Ty już wykop tutaj ten jedną.
Nie, jest jeszcze pokopię kobla, bo mam, mam mało kobla.
Jeszcze dużo węgla jest.
To jest taki odcinek trochę nudny, bo...
No, kopiemy.
Ciekawe, jakie, ile już nagrywamy. Trzeba dzisiaj sprawdzę.
No. Nie wiem, czy to jest piętnaście minut. Sorry za mojego brata, bawi się tutaj. No. No.
Już odcinek jest dość długi, wiesz?
No.
Tak dwadzieścia minut już będzie. Nie, już my tylko wyjdziemy do tego, ja nakopię jeszcze.
Dobra, kończymy powoli?
No, już wychodzimy.
O, dobra, dawaj jeszcze.
Musimy znaleźć...
Dawaj węgla mi pomóż.
Nie, gdzie węgiel? Mamy dużo węgla.
No.
I... No mamy dużo, mamy już dużo w domku.
Na pewno. Pół staka.
A, to już wychodzę. W razie czego się do mnie tepnij. Please, bo zaraz mi się skończy miejsce na dysku. Albo już się skończyło, wiesz? Wiesz? Bo w każdej chwili mi się może skończyć.
No.
Więc ja już pójdę.
O, żegnamy się powoli.
Tak, ale szybko się do mnie tepniesz.
Tak, już się tepam. Dobra, nakopałem trochę tego.
Kończymy tu nasz odcinek.
Dobra.
Na w pięć, dawaj. <laughs> Weź zdejmę hełm. Dobra. Dzisiaj był taki nudniejszy odcinek, z jeden z mniejszych, który był tylko dwa.
No, nudniejszy odcinek.
<laughs> Dobrze, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i
Znaczy, oceniajcie i...
to był odcinek...
No, dzięki. Nudny.
Ale jaki odcinek? Czego?
No kopania Minecrafta.
<laughs> Jakiego Minecrafta?
<laughs> To był odcinek Minecraft na gorąco.
Dziękujemy za obejrzenie. Do widzenia.